Oglądamy internet, w głównej mierze będzie TikTok, ale też mam dwie karty na YouTubie, które sobie po prostu przeglądniemy. Jedno to jest krótki filmik od Nieśmiesznego, a druga to jest po prostu pasta o furasach. Też krótka dosyć. Co to fury? Co to jest fury na TikToku? Bo w sumie nigdy takiej frazy nie wpisywałem, więc możemy się dowiedzieć. Co to są furasy od kogoś spoza fandomu, może nawet nie spoza fandomu. Ogólnie wypowiemy się na temat tego, co inni myślą o tym, co to jest fury. Na przykład, co to znaczy furas? Zobaczmy, dowiedzmy się, o co w tym chodzi.
Ej bracie, kim jest furas? Furas to ktoś, kto jest zainteresowany antropomorficznymi postaciami z ludzką osobowością i cechami. Czyli ktoś, kogo cieszą obrazki psa z ludzkimi cechami w dziwnych sytuacjach, jest furasem? Z definicji tak.
Z definicji tak. W głównej mierze powiedzmy, że tak może być, ale niekoniecznie. Wiadomo, ten filmik jest zrobiony prześmiewczo, zresztą on jest z 21 roku, no tutaj nie ma co gadać. Tutaj jest coś ciekawego jeszcze. Muszę wyłączyć dźwięk, co to ten furry fandom, bo mi zaraz ściągnął. Jest fajna piosenka. A dobra, bo tu chodziło o... Dobra, bo on... Nie usłyszymy tego, bo są prawa autorskie, ale podłóżcie sobie czołówkę z kiepskich do tego, co oznacza fandom fury i będziecie wiedzieć. Moja mama ocenia furasy. Zobaczymy, jak twoja mama oceniła furasy.
1 do 10 i powiedz, co ci się podoba.
10.
No i co ci się podoba w nim?
Oczy. Kolor. Fajnie kolory dobrane. Pomysłowe.
Pomysłowe.
Tak, i teraz.
Wow. Co to jest?
Nie wiem.
Mnie ten entuzjazm rozwalił.
Fajnie kontrastują uszy z całym strojem. Ładne, ładne oczy. Oko, bo drugiego nie widzę.
Oczy są takie same, ładnie, bo one są podświetlone. Ja też się wypowiem na ten temat. Uszy fajnie zgrywają się z całą kolorystyką, wyróżniają się, jeśli chodzi o barwę, ale są mega fajnie zgrane. Te zęby, tutaj jest ząb, po prostu ząb, a tutaj jest jakby ząb połączony z częścią pyska. Jest nos ładnie zrobiony. Ma kopyta, nie łapy, o dziwo, i łapy z pazurami. Jest fajnie paskowany, krótki ogon, wszystko pięknie, ładnie, schludnie zrobione. Dobra, <laughs> nie oglądaj, bo to idzie zbyt długo. O, tu mamy nam Arti, która nam wyskoczyła. Nie przyjmuje zleceń na suit, jedynie na łapki. Tak, bo Arti nie robi stricte suitów, tylko robi, szyje łapy. Co to jest fury? Dopiszmy magiczne słowo, co to jest. Chciałbym po polsku, bo ja mi chodzi o polską scenę. Jakby za granicą to wszystko jest wiadome. What's a furry? No halo, nie ma osób polskich, żeby się wypowiedziały na temat. Co to jest furry? O, tu coś jest.
Furry jest wtedy, kiedy bardzo lubisz zwierzątka.
Futrzaste zwierzątka. No i przebierasz się za zwierzątko. I rysujesz zwierzątka. I masz swoje zwierzęce postaci. Piszesz o nich historyjki w jakimś wyimaginowanym świecie.
Niekoniecznie. Nie zgodziłbym się z tym stwierdzeniem, że żeby fury być, trzeba lubić zwierzęta, puchate zwierzęta, rysować i to co? Każdy, kto rysuje, jest z automatu furasem? Nie. Albo czy ma postacie furasowe? Niekoniecznie, bo na przykład furasowe postacie mogą być po prostu częścią jego uniwersum i niekoniecznie muszą należeć do fandomu futrzaków, więc bardzo mylne stwierdzenie, moja droga.
I bawisz się, bo dla mnie fury to jest jak odłam cosplayu. Po prostu inna forma przebierania się. Bo też się przebierają. Zastanawia mnie, dlaczego ludzie bardziej akceptują cosplayerów zwykłych niż
Znaczy się, dlatego tak jest, bo cosplaying jest związany z jakimś już uniwersum, nie? Na przykład dana postać pochodzi z danej gry, która ma swój fandom oddzielny, która ma swoją też historię, a furasy no tej historii mają swoją prywatną, taką bardzo wyboistą tą historię, można tak powiedzieć. <laughs> Ten film to jest taki... To jest twoja opinia, niekoniecznie odpowiedź, co to jest fury, nie? To jest twoja opinia. Kurwa, to naprawdę ludzie... Dlaczego nikt po polsku... Co to... Jezus, co? Musimy coś znaleźć w końcu. What is a furry? Nie ma nic na temat furasów na tym. Mama chce... To jest po prostu TikTok. To jest syf po prostu. To się syf wlewa. Jakby co mógłbym sprawdzić, co się zgadza. Były 3-4 osoby, ale z czego jedna nawet nie umiała wyjaśnić, co to jest furry fandom. Dobra, przejdźmy, zobaczmy sobie, co powie nieśmieszny na temat furasów.
Furasy, czyli osoby przebierające się za maskotki. Ogólnie są to ludzie, których teraz możecie bardzo często spotkać na jakichś większych eventach i są oni przebierani za różne maskotki. Zazwyczaj ten strój może nam się kojarzyć z dużymi uszami oraz czymś na zasadzie lisa. W aktualnych czasach kojarzone są one negatywnie przez większy hejt na nie, ale są również osoby, które bardzo je lubią. Jeżeli zobaczycie sobie takiego furasa, to możecie go nawet poprosić o zrobienie sobie wspólnego zdjęcia i na luzie powinien się wtedy zgodzić. Ja sam żadnego problemu do nich nie mam, ale również nie jestem ich fanem, więc są oni po prostu mi obojętni.
Moim marzeniem jest zostać furasem.
No i fajnie powiedziane, krótko, zwięźle na temat, bez problemu. Na zasadzie coś lisa kojarzyć się może, tak, bo to jest chyba jedna z najbardziej wybieranych postaci po prostu w... A teraz będzie animowana pasta na temat furasów, która trwa też 38 sekund.
I zobaczmy sobie, co w tej paście zostało powiedziane.
Bądź rysownikiem furry. Zarabiaj około 250 dolców za każde zlecenie i jedno zajmuje ci 3 dni. Patreon daje ci ponad 4 patyki miesięcznie za samo postowanie tam swoich zleceń. Nie bądź jeszcze nawet w najmniejszym stopniu sławny. Żygasz 5 do 6 razy podczas robienia każdego zlecenia, bo uważasz, że furry są kurwa obrzydliwe i zjebane. Dostawaj ohydne zlecenia, jak na przykład tygrysy srające na głowy antropomorficznych wilków, podczas gdy w kącie koń wali konia do tego.
<laughs>
Zażądałem 500 dolców za zrobienie tego i koleś kurwa zapłacił z góry. Jeżeli będę robił normalne rysunki, nie będę zarabiał nawet 1/5 tego co teraz.
Ej, to został jaki fajny stereotyp puszczony, zajebista. Halo, to ja chcę więcej takiego kontentu, ale więcej takiego kontentu po prostu nie ma. Tutaj są jakieś po prostu filmiki ludzi, jakieś story time'y, shit puszczany do internetu, ale nie ma nic. O, zanim wejdziesz do fandomu Furry, oho, muszę wyłączyć dźwięk, bo jeśli kogoś skrzywdzisz, nigdy ci tego nie zapomnimy. Myślałem, że jakiś głębszy sens będzie w tym filmie. To co ja mogę powiedzieć? Po prostu następnym razem, jeśli chcecie odcinek z TikToka i wołacie odcinek z TikToka, tam są komentarze, możecie dać swoje profili, poprzeglądamy następnym razem po prostu profile moich widzów i wyjdzie na to samo, nawet będzie lepiej. Na razie, bye, cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, macie wszystkie linki w opisie do Discorda i Instagrama. Widzimy się w następnym odcinku.